Czcigodni księża, drodzy siostry i bracia, kochane dzieci. Widzę, że niektórzy z was trzymają świecę. Powiedzcie, a co to oznacza? Dzieci kochane, co oznaczają te świece? Możecie mówić? Światło, tak? Światło. Co jeszcze? Ciepło. Światło, ciepło. Co jeszcze dają świece? Kiedy jest ciemno i zapalamy świecę, to jest... Proszę. Głośniej. Dym? Tak? Czasami kopci. Czasami kopci. Co jeszcze? Proszę. Głośniej. Nie słyszę.
Jasność, jasność dziecko mówi.
Jasność. Tak, kiedy jest ciemno, to robi się jaśniej. Co jeszcze? Proszę. Od światło. Super. Kochane dzieci, a dzisiaj ksiądz proboszcz mówił, że te świece symbolizują kogo? Kogo symbolizują te świece? Pana Jezusa. Bardzo dobrze, super. Pana Jezusa symbolizują. Kochani, a oprócz tego, że oni ciepło, jasność, światło e, symbolizują Pana Jezusa, oprócz tego wszystkiego, oni nam przypominają, że my jesteśmy światłem dla tego świata. A jak to? Jak to my możemy być światłem dla tego świata? Może dorośli pomogą? Jak to my mamy się stać światłem w tym świecie? Zapraszam. Odwagi. Jak to? Głośniej? Nie słyszę. Tam jest mikrofon, możecie przed mikrofonem. A, kiedy nie grzeszymy, to stajemy się światłem, tak? Dobrze, super. Ale jak to nie grzeszyć? No, ktoś mniej, ktoś więcej, ale ciężko żyć, żeby nie grzeszyć. Kiedy, jak to jest, że stajemy się światłem? Czy, dzieci kochane, a znacie kogoś, kto jest światłem? Proszę? Jezus. Super. A z ludzi? Ktoś już, e, może ktoś już dla was jest światłem wśród ludzi?
Kto? Święci, tak? A znacie świętych wśród nas? Kochani, odwagi, szybciej, szybciej. Kogo znacie świętych wśród nas? Żyjących, tak? Znacie kogoś? A popatrzcie w lewo, a później w prawo. Rozglądźcie się. Święty Mikołaj. Jasne, święty Mikołaj. Kochani, my jesteśmy światłem dla świata. Jezus mówi, że jesteśmy solą i jesteśmy światłem. Tak? To znaczy, że już jesteśmy światłem. Czy kiedyś będziemy w wieczności światłem? Co Jezus mówi? Że już jesteśmy światłem. Tak? Czyli, a gdzie szukać światła, jak nie w kościele, prawda? Księże proboszczu, no gdzie szukać światła, jak nie, jak nie w kościele? Tak? Czyli tutaj zebrane są światło. Kochani, tutaj zebrali się osoby, które się świecą. Odwagi. To prawda. Niestety, czasami uwierzyliśmy w to kłamstwo, że nic nie możemy. Że kto jestem taki, żebym się świecił? E, to, to nie ja. Ale kiedy tak myślimy, to wtedy sobie myślimy, no to przecież nie muszę być taki święty, nie muszę się aż tak starać, mogę grzeszyć, prawda? Bo i tak nie jestem światłem. Właśnie, że wtedy stajemy się taką świecą kopcącą, która kopci i śmierdzi. Kochani, naprawdę jesteśmy światłem. Podnieście ręce, kto uważa, że jest światłem. A reszta? Kim jesteście? Odwagi, szybko! Kim jesteście reszto, jeżeli nie światłem, to kim? Może ktoś, ktoś decyduje się być świecą kopcącą? Nie, nie chcemy być świecą kopcącą, chcemy być światłem. Odwagi! Właśnie po to przychodzimy tutaj, żeby Jezus nas rozpalał. Od serca, od wewnątrz, żebyśmy mogli wyjść i świecić się dla innych. Kochani, to jest prawda. To jest prawda o Tobie. Nie jesteś kimś odrzuconym. Jesteś ulubionym dzieckiem Jezusa. To jest prawda. Jezus Cię umiłował nie dlatego, że nie grzeszysz, ale dlatego, że On oddał swego Syna. Zapłacił za każdy mój i Twój grzech. Po co? Żebyśmy się świecili. Żebyśmy byli jasnością.
Jezus dzisiaj przychodzi w ten świat przez ciebie i przeze mnie. I chce świecić się. Przez małżeństwa, przez rodzinę, przez narodzenie dzieci, przez nasze uczynki. Przychodzi i świeci się. Kochani, to jest prawda. Ja przyjechałem z kraju, gdzie jest wojna. Straszna, tragiczna. Wydaje się, że nie ma nic gorszego na świecie. Codziennie giną ludzi, dziesiątki ludzi, setki ludzi. Setki są ranni. Ból, przerażenie. Ludzie już nie mają siły, żeby w ogóle myśleć. Kochani, i potrzebują światła. Jeszcze bardziej, jeszcze bardziej potrzebują światła. I dlatego zwracam się do Was, kochane, ulubione siostry i bracia. Proszę Was, stańmy się tym, kim jesteśmy. Po prostu dzisiaj wyrzeczmy się wszystkiego, co nie jest światłem, co nas ogranicza, poniża, odrzuca. Wszystko, co nas nie daje nam, żebyśmy powiedzieli: Panie Boże, oto jestem, działaj przeze mnie. Kochani, jesteśmy powołani do radości. Już wszystko jest opłacone na krzyżu. Wszystkie nasze uczynki, nam przebaczony każdy grzech. Żebyśmy szli i powiedzieli: Jezus żyje. Jezus działa dzisiaj. Dzisiaj. I ostatnie słowo jest nie za polityków, nie za bronią, nie za pieniędzmi, a za Jezusem. Jezus zwyciężył. Idź i głoś. To jest prawda. Dziękuję Wam za to, że pomogliście zbudować szpital. Potrzeby są ogromne. W Ukrainie teraz, może w Polsce wydaje się, że to gdzieś inna planeta. Niestety to blisko. Bardzo blisko. Nie ma gwarancji, że ta wojna nie potoczy się dalej. Nie ma żadnej gwarancji. Kochani, dzisiaj możesz powiedzieć: oto jestem. Działaj przeze mnie. Jezus nie potrzebuje najbardziej uczonych. Nie potrzebuje jakichś specjalnych ludzi. Nie, potrzebuje ludzi, którzy Mu zaufali. Którzy powiedzieli: oto jestem. Panie Boże, jeżeli chcesz, działaj przeze mnie. Odwagi. Dziękuję Wam bardzo za modlitwę, za to, że jesteście z nami. Ogromnie dziękuję Wam za Wasze wsparcie. Dzisiaj też będę stał pod kościołem po mszy świętej. Bóg zapłać za Wasze ofiary. Modlę się za Was. Modlę się, żeby nikomu nie zabrakło odwagi być światłem. Amen.